No witam serdecznie, Lukas z tej strony, zapraszam Was na filmik. Tak, w końcu się odezwałem po kilku miesiącach, prawie chyba o ile pamiętam, to trzy miesiące nie nagrywałem filmów. Przede wszystkim troszeczkę musiałem odpocząć od nagrywania live'ów, wszystkiego, co się działo ze mną. Dwie sprawy. Jedną sprawą, dlaczego jest tak, po prostu kogoś poznałem i spędzamy dużo czasu. A druga sprawa, po prostu atakuje mnie stany depresyjne, znaczy nie depresyjne, bardziej nerwica lękowa. Atakuje mi, po prostu muszę sobie poradzić z tym. I stres. I stres, przede wszystkim stres. A jak, jak coś się źle dzieje, to po prostu nie mam ochoty i nie mam siły. Bardzo Was zapraszam na materiał, który jest poprzedni, bo jest bardzo fajny, interesujący na ten temat. No trzymajcie się, hej pam. O!